To już czwarty raz konferencja na Politechnice Koszalińskiej. To jest impreza, która jest imprezą towarzyszącą festiwalowi filmowemu Integracja Ty i Ja. Świetny pomysł dyrektora festiwalu, dyrektorki pani Barbary Jaroszyk. Dla nas to zaszczyt być partnerem w tak ogromnym, cudownym przedsięwzięciu. Na konferencji naukowej film Podróż bez barier profesor Wojciech Otto będzie mówił o roli i znaczeniu filmu, przełamywaniu pewnych barier wizerunkowych osób niepełnosprawnych.
Żeby przełamać stereotyp, musi być działanie długofalowe. To jest naprawdę długi proces, wieloletni i muszą być podejmowane rozmaite działania masowe, powszechne, czy to ustawodawcze, czy systemowe, czy instytucjonalne, administracyjne, ale także, co istotne, e, można przełamać stereotypy poprzez środki masowego przekazu, a w tym także poprzez film jako bardzo mocne, silnie oddziałujące medium, e, propagując prawdę po prostu. To nie musi być negatywny bądź pozytywny wizerunek osób z niepełnosprawnością, byle prawdziwy.
Pan profesor Dariusz Kwolek, kanclerz krajowy Międzynarodowej Organizacji Edukacji dla Pokoju przy O N Z, będzie omawiał obszar turystyki medycznej i uzdrowiskowej.
Biorąc pod uwagę statystykę osób niepełnosprawnych, w całej Unii Europejskiej jest to dziesięć procent populacji, w Polsce aż czternaście procent, to biura turystyczne zaczęły dostrzegać w tym target, czyli grupę docelową, do których należy skierować ofertę. Oczywiście problemem, problemem jest to, jaka jest zasobność finansowa tychże osób lub ich opiekunów lub rodzin, ale jest to dostrzeżone, jeśli chodzi o ofertę biur turystycznych i ta oferta w tej chwili jest dość szeroko obecna.
Bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi o nasz udział nie tylko w konferencji, ale w tej już trwałej współpracy i z Europejskim Festiwalem Filmowym Integracja Ty, Ty i Ja, z Koszalińskim Towarzystwem Społeczno-Kulturalnym, jest fakt łączenia wiedzy z praktyką i to dla nas jest bardzo ważne dla uczelni poprzez te kierunki funkcjonujące w naukach społecznych, humanistycznych. To są przede wszystkim osoby, które coraz częściej prowadzą zajęcia praktyczne, a i my również, ucząc się od najlepszych, po prostu prowadzimy ciekawsze zajęcia. No i nasi studenci po powrocie z wakacji otrzymują porcję naprawdę solidnej wiedzy i teoretycznej, i praktycznej, a poza tym możliwość poznania wielkich ludzi.